Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam zestaw do podgrzewania posiłków, chociaż wody też, firmy esbit. Wersja oryginalna. Będzie to niejako taki unboxing. Jak wiadomo, żeby nie kupować kota w worku, bo sprzedawcy zazwyczaj nie wszystkie rzeczy podają. Jakieś zdjęcie, krótki opis, a tak zobaczenie na filmie, z czego dokładnie to się składa. Lepiej będzie to wyglądać. Oczywiście wyprodukowano to w Niemczech. Są różne takie zestawy z różnymi elementami w środku, z różną ilością paliwa, różnej gramatury. Tu jest opakowanie zielone, są też inne. I dokładnie jak to jest w tym wypadku. Data produkcji 2020 rok, data minimalnej trwałości to 8 lat. Ja już paliłem tego typu paliwka, które miały powyżej 10 lat i paliły się normalnie. Mamy też takie ostrzeżenie. Tabletki paliwa i produkty dodatkowe nie są przeznaczone do konsumpcji. No, ciekawe, kto by wpadł na pomysł, aby takie coś jeść. No raczej chyba nie dzieci, bo dzieci raczej takiego czegoś nawet nie przeczytają ostrzeżenia, więc mogą się zainteresować takimi, powiedzmy, tabletkami. No ale jacyś dorośli to chyba by nie wpadli na pomysł, żeby takie coś zjadać. No ale ostrzeżenie jest. Pewnie jakiś taki wymóg sprzedażowy. Z tyłu mamy pokazane mniej więcej instrukcję obsługi, co i jak się robi, więc nawet jak ktoś nie wie, to może się dowiedzieć. No i z czego dokładnie to się składa. Uchwyt do puszek. Taki widzę, że nowoczesny, w innych zestawach jest zupełnie co innego. Do chwytania, no, według obrazka tych okrągłych puszek. Dolną i górną część tutaj ściskamy, jest w porządku. No sądzę, że raczej to się nie nadaje do takich płaskich puszek, bo nie będzie jak tutaj chwycić za bardzo. A tamten stary uchwyt, chociaż też był w kilku egzemplarzach różnych, nadawał się i do okrągłych, i do płaskich, podłużnych. Ten tylko widzę, że chyba tylko do okrągłych. Wersja chyba ze stali nierdzewnej, bardzo dobra. Mamy zwykłe zapałki w ilości 38 sztuk.
Całkiem sporo, jak na taki mały zestaw. Dodatkowo mamy 3 zapałki sztormowe, woreczek na śmieci, sama kuchenka do składania. No teoretycznie jest jednorazowego użytku, ale wiadomo, że można to złożyć, rozłożyć wielokrotnie i używać, aż po prostu się to nam uszkodzi, albo po prostu już nie będziemy z tego skorzystać. No i oczywiście paliwo w ilości, jak widać, 9 sztuk w wersji takiej płaskiej i z możliwością podzielenia na dwie części lub na 4. To jest właśnie w moim przypadku takie ułatwienie. Ja często korzystam z półtorej sztuki tego typu paliwa. No i te, powiedzmy, okrągłe źle się dzielą, nie zawsze idealnie na pół, a tak tutaj ładnie można sobie to podzielić. Zazwyczaj jak wykorzystuję właśnie te dwie połówki paliwa, to mam jedno okrągłe i połówkę takiej osoby wkładam. Jest wszystko w porządku, więc przydają mi się te okrągłe, jak i te owalne, bo takie też są, jak i te takie, powiedzmy, jako dodatkowe paliwo. Paliwo oczywiście 7-gramowe, więc trochę tych paliwek tu jest. Do podgrzewania, powiedzmy, małych posiłków jak najbardziej się sprawdza. Do podgrzewania wody też się sprawdzi, ale też raczej powiedziałbym tak do pół litra. 200-300 ml dosyć szybko się podgrzewa, takie pół litra trzeba troszeczkę poczekać, ale powyżej pół litra to już zaczynają się schody. Takiego paliwa bardzo dużo schodzi i bardzo długi czas jest zagotowania, ale do mniejszych ilości jak najbardziej jest to w porządku i taki nawet prosty zestaw się przydaje. Ja bardzo długo korzystam, chyba ponad 12 lat czy nawet więcej, z takiego paliwa. Dosyć często do właśnie gotowania wody, do podgrzewania posiłków i wszystko jest w porządku, ale oczywiście nie gotuję jakichś wielkich kociołków z jedzeniem, ani wielkich litrów wody, więc do małych ilości jak najbardziej tego typu paliwo się sprawdza. Zimą, latem, przy jakimś wietrze wiadomo, że musi być jakaś osłona, bo to troszeczkę nam minimalnie osłoni, jak się to podwyższy, ale dodatkowa osłona jest, powiedzmy, wymagana. Nie tylko przy takiej kuchence, przy innych też. Także jak widać, zestaw ciekawy. No ja akurat miałem to nie kupione w normalnej cenie, bo w normalnej cenie pewnie będzie drogo. No ale poglądowo można zobaczyć, z czego dokładnie to się składa.
Dobry kartonik, część jak użyjemy zawsze możemy schować tutaj z powrotem. Jest w porządku. Ja polecam dla tych, którzy mało gotują wody czy mało podgrzewają posiłki. Dodatkowe informacje będą podane pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.